Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Na początku maja właśnie minęła majówka, świeci przepiękne słońce, jest ponad dwadzieścia stopni i w końcu przyszła upragniona wiosna, więc ja się cieszę od ucha do ucha. Dzisiaj, słuchajcie, zrobimy sobie takie podsumowanie podkładów drogeryjnych do trzydziestu złotych, ponieważ w ostatnim czasie przetestowałam tak dużą ilość tych podkładów właśnie i niektóre rzeczywiście wysuwają się na prowadzenie. Więc dzisiaj właśnie takie podsumowanie. Pokażę Wam pięć moich faworytów, które przepięknie wyglądają na skórze dojrzałej, bardzo dobrze się utrzymują. Są skierowane moim zdaniem do skóry tłustej, mieszanej i właśnie na niej się świetnie utrzymują. I dla równowagi dwa, których nie polecam właśnie do tych skór. Także dzisiaj serdecznie zapraszam na podsumowanie podkładów drogeryjnych do trzydziestu złotych. Będzie jeden taki na granicy, ale tutaj też znalazłam furtkę, ale o tym wszystkim sobie opowiemy. Zapraszam, zaczynamy. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że każda z Was będzie szukała innego wykończenia podkładu, ponieważ macie też e, różne potrzeby skóry, e, potrzeby makijażowe, ale te, które Wam dzisiaj pokażę, mm, charakteryzują się naprawdę sporą trwałością, jeżeli mówimy o skórze tłustej i mieszanej, no bo właśnie z trwałością em, takie skóry mają największy problem. Zaczniemy od podkładu najmocniej kryjącego i mowa o True Skin od Catrice. To jest, słuchajcie, podkład, który kosztuje dwadzieścia pięć trzydzieści złotych. Ja go kupiłam w drogerii Natura. Mój odcień to zero dwadzieścia Warm Beige. I to jest naprawdę <laughs> bardzo, bardzo ciekawy podkład. Ja go dzisiaj mam na sobie. Konsystencję ma, słuchajcie, dość lejącą. I zero dwadzieścia jest takim odcieniem dość ciepłym. O, zobaczcie, jak on naprawdę bardzo ładnie kryje, pomimo właśnie tej lekkiej konsystencji. Nie jest to podkład super matujący, bo um, jeżeli go nie przypudruję, no to widzę, że skóra bardzo ładnie również odbija światło właśnie na policzkach, ale właśnie ma tą cechę zastygania, co mnie bardzo cieszy jako posiadaczki właśnie skóry tłustej e, i mieszanej. No bo właśnie ta cecha sprawia, że podkłady nie gromadzą się właśnie w tych załamaniach skóry czy w bruzdach tutaj e, i to bardzo, bardzo mnie cieszy. Więc myślę, że jeżeli szukacie takiego dość mocno kryjącego podkładu, ładnie utrzymującego się, zastygającego w dobrej cenie, no to jak najbardziej tutaj Catrice nie ma się czego powstydzić. Kolejnym podkładem o również bardzo dobrych właściwościach i kryjących, i wyglądających na skórze to jest Eveline Cosmetics Wonder Match. I on jest troszeczkę lżejszy, pomimo gęstszej formuły podkładu od True Skin, ponieważ tutaj, tak jak Wam pokazywałam, ten podkład dość mocno spływa, natomiast u Eveline znajdziemy tę konsystencję troszeczkę bardziej gęstą.
Widzicie, troszeczkę inaczej to wygląda. Kolorystyka jeden i drugi ma numerację dwadzieścia, natomiast Eveline Cosmetics będzie podkładem cieplejszym. Tutaj True Skin od Catrece jest bardziej neutralny. Po Eveline sięgam, kiedy mam nałożony na przykład samoopalacz albo kiedy chciałabym, żeby moja skóra wyglądała na bardziej słoneczną. I jeżeli teraz chciałabym porównać również wykończenia, to Eveline Cosmetics również zastyga. Nie tak mocno jak True Skin. Tutaj jednak no, widzę mocniej, że on tak się, wiecie, przyczepia do skóry i zostaje. Tutaj Eveline Cosmetics jest bardziej elastyczny, tak mogłabym to nazwać, ale też lżejszy w, w takim wykończeniu i w końcowym efekcie makijażu. Myślę, że też troszeczkę delikatniej kryje i po niego sięgam częściej właśnie w makijażach dziennych, właśnie ze względu na to, że bardzo ładnie kryje i też lekko wygląda na skórze. Więc to są moje takie dwa faworyty, jeżeli chodzi o podkłady mocniej kryjące, ale właśnie długo utrzymujące się i nie podkreślające zmarszczek. To jak najbardziej właśnie te dwa. Kolejnym znakomitym podkładem drogeryjnym, którego krycie nie jest już tak duże jak w tych dwóch poprzednich, jest znowu Eveline Cosmetics Better Than Perfect. Podkład o kryciu średniodziennym, który jest podkładem nawilżającym, rozświetlającym, z delikatną możliwością budowania krycia, ale nie do pełnego. To jest taki podkład, szybki podkład na dzień, o, tak bym go nazwała, który bardzo ładnie się stapia ze skórą, który jest praktycznie niewidoczny, który nie gromadzi się właśnie też w zmarszczkach czy gdzieś w zagłębieniach skóry. On będzie też bardzo ładnie wyglądał na skórach suchych, ponieważ właśnie jego formuła jest bardziej nawilżająca. Jeżeli chodzi o skóry tłuste, mieszane, no to on się specyficznie zachowuje, ponieważ on się rzeczywiście wyświeca. Natomiast jeżeli po kilku godzinach zauważymy właśnie to wyświecenie, to możemy z łatwością przyłożyć chusteczkę higieniczną, delikatnie przypudrować i wracamy do punktu wyjścia. On się nie ściera i to jest właśnie jego olbrzymi plus, ponieważ tutaj jest zawarta formuła, jak pięknie producent nazwał, no transfer, czyli wcześniej była to formuła odpowiednia do maseczek, których nie musimy już na szczęście nosić, ale jego właśnie taką moim zdaniem najważniejszą cechą to jest to, że on się nie ściera. Więc nawet jeżeli macie skóry właśnie mieszane czy tłuste, wystarczy to sobie poprawić w trakcie dnia i naprawdę podkład wygląda bardzo, bardzo lekko, świetliście. No i moim zdaniem właśnie jest to taki podkład szybki do pobiegania w cenie dwudziestu kilku złotych jak najbardziej i właśnie skóry suche również mogą z niego skorzystać, więc Kolejny ulubieniec ze stajni Eveline Cosmetics. Oczywiście w tym zestawieniu drogeryjnych podkładów moich ulubieńców nie mogłabym nie wspomnieć o Christian Laurent podkład Face Adapt, który i doczekał się swojego miejsca w ulubieńcach i później nawet osobnego odcinka, w którym porównywałam go do podkładu Dior Backstage. To jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy podkład, który kosztuje w drogerii około dwudziestu złotych. Przepięknie wygląda na skórze, jest tak lekki, jednocześnie zastygający, z delikatną możliwością budowania, że ja byłam naprawdę zachwycona przy pierwszej aplikacji. Później oczywiście kontynuowałam i testowałam z różną również pielęgnacją i różnymi filtrami. Zresztą tak jak te wszystkie podkłady testuję z różną pielęgnacją i różnymi filtrami. Wiadomo, że im cięższa pielęgnacja, tym podkłady również będą nam szybciej spływać, czy im właśnie gęstsze filtry, to podkłady również będą się inaczej zachowywały, ale ten jednak ma takie właściwości no bardzo, bardzo pozytywnie zaskakujące, lekki, zastygający, bardzo ładnie wyglądający właśnie na skórze dojrzałej, który się nie ściera, nie marze, bardzo ładnie się aplikuje palcami, gąbką, obojętnie w ogóle czym, z delikatną możliwością budowania, ale to, co mnie najbardziej zachwyca, to jest właśnie trwałość. Jednak, że po kilku godzinach skóra w dalszym ciągu wygląda bardzo dobrze, mimo tego, że on się potrafi delikatnie wchłonąć, no to robi to tak niezauważalnie, nie plami, wiecie, skóra nie wygląda nieestetycznie tłusto po kilku godzinach. Naprawdę uważam, że za te dwadzieścia złotych dostajemy bardzo ładnie wyglądający, taki świeży, lekki podkład dzienny. Skoro porównałam dwa mocniej kryjące, to porównajmy również te dwa średniej kryjące i zestawmy je ze sobą. Może najpierw zacznę od Eveline Cosmetics Better Than Perfect. Ja mam w odcieniu zero trzy Light Beige i to jest odcień, słuchajcie, bardzo ładnie neutralny. Tutaj no, nie znajdziemy takich ciepłych, żółtych tonacji, więc jeżeli szukacie właśnie tego typu kolorystyki, to jest bardzo udana i ta trójka wydaje mi się, że jest najładniejszym w ogóle kolorem z całej gamy tych podkładów. Jeden i drugi jest podkładem nawilżającym. O, a tutaj mi się trochę wylało. On jest troszeczkę właśnie lżejszy w konsystencji i mój odcień to również trójeczka i on jest najciemniejszy z całej gamy kolorystycznej i tutaj już widać zdecydowanie, że te tony są bardziej ciepłe. Roztarłam sobie nieco na dłoni te dwa podkłady, tak żebyście mogli dokładnie zobaczyć wykończenie. No i właśnie, już widać na pierwszy rzut różnicę. Podkład Eveline Cosmetics, czyli ten tutaj, będzie wyraźnie bardziej rozświetlający. To będzie taki podkład połączony z pielęgnacją. Jeżeli macie skóry suche, to na pewno skorzystacie. Jeżeli macie bardziej mieszane, no to tutaj trzeba właśnie uważać i kontrolować ten podkład w trakcie dnia.
Ale również skóry mieszane czy tłuste bardzo często wybierają właśnie podkłady bardziej nawilżające. Natomiast tak jak widzicie, podkład Face Adapt tutaj od Christian Laurent, no on po prostu zastygł. Zastygł, wtopił się w skórę i on ma właśnie tą możliwość kontrolowania wydzielania się sebum. Więc jeżeli z tym macie problem, jeżeli wasza skóra wydziela właśnie za, za dużo sebum, jeżeli um, szukacie podkładu, który będzie miał możliwość kontrolowania tego, no to um, Face Adapt tutaj podoła. Są takie właśnie podkłady bardzo lekkie, bardzo przyjazne na dzień moim zdaniem, z delikatną możliwością budowania krycia. Jeżeli wybierzecie, a macie skóry mieszane, podkład Eveline Cosmetics, no to jednak trzeba brać pod uwagę kontrolę błysku w trakcie dnia. I ostatni podkład w tym zestawieniu, zostawiłam go na koniec, ponieważ jest on najdroższy, kosztuje około sześćdziesiąt złotych, ale równocześnie jest go tutaj najwięcej, ponieważ mamy pięćdziesiąt mililitrów, czyli o dwadzieścia więcej niż w tradycyjnych podkładach. I jeszcze właśnie ta furtka, o której wspomniałam na początku filmu, możemy zamówić mniejszą pojemność, czyli dwadzieścia mililitrów w cenie około trzydziestu złotych. Niewątpliwą zaletą tego podkładu czy B B kremu, i robiłam też test na kanale i bitwę na B B kremy, jest to, że posiada wysoki filtr przeciwsłoneczny, czyli S P F czterdzieści dwa i P A z trzema plusikami. I mój odcień to odcień dwadzieścia siedem, który jest bardzo słonecznym, um, opalonym kolorem i ja go stosuję wtedy, kiedy jestem posmarowana sama opalaczem, albo mieszam go z jaśniejszym i w tym momencie właśnie mieszam go na przykład z Better Than Perfect, ponieważ tutaj właśnie mamy taką neutralną kolorystykę, dość jasną, ale jak na krem B B, słuchajcie, no to on jest wyjątkowy, ponieważ ja mam bardzo średnie doświadczenia z kremami B B, one u mnie zazwyczaj zjeżdżają, wyglądają nieestetycznie, wyświecają się i nigdy nie mogłam się z nimi dogadać i on rzeczywiście jest na tle tych wszystkich innych bardzo mocno wyróżniający się. Tak naprawdę chyba na każdym poziomie. <laughs> Zacznijmy od krycia, ponieważ on ma naprawdę bardzo ładne krycie, bardzo porządne krycie. Jesteśmy w stanie zakryć większość niedoskonałości, przy czym zachowuje również swoją lekkość i trwałość, więc ja spokojnie mogłam go nazwać po prostu tradycyjnym podkładem z wysokim filtrem przeciwsłonecznym i właśnie nie widzę tych takich nieciekawych, nieestetycznych cech, które charakteryzują B B kremy. Absolutnie tutaj tego nie widać, ale też zauważyłam, że im mniej pielęgnacji, <laughs> jeżeli nałożę właśnie tylko delikatne serum i jakąś znikomą ilość S P F-u albo No przyznajmy się szczerze, czasami nie nakładam wcale, jeżeli mam zamiar nałożyć właśnie ten podkład i chciałabym właśnie zrobić taki szybki makijaż wtedy, kiedy nie mam czasu, żeby czekać, aż mi się filtr wchłonie, no to po prostu nakładam ten i on naprawdę daje radę. Wygląda bardzo dobrze przez cały dzień, wygląda naturalnie, nie ciastkuje się, bardzo fajnie się aplikuje, delikatnie zastyga, nie wchodzi w załamania zmarszczkowe. Pisałyście mi w komentarzach, że ten podkład ma być wycofany i w jego miejsce wchodzi taki w złotym opakowaniu, ale ja sprawdzałam na stronach, on w dalszym ciągu jest dostępny, jest w Hebe, jest na Allegro, na różnego rodzaju stronach sklepów internetowych, więc nie wiem, co z jego dostępnością. Na pewno myślę, że w przeciągu kilku najbliższych miesięcy nic się nie zmieni. Mój odcień, tak jak wspomniałam, dwadzieścia siedem, bardzo ciepły, opalony, będzie w sam raz na lato. No dobrze, i na koniec dwa podkłady, o których wspomniałam na początku, czyli te, które mi się kompletnie nie sprawdziły. Ale to, że one nie sprawdziły się na mojej mieszanej, tłustej, dojrzałej skórze, nie znaczy, że nie sprawdzą się na na przykład waszych suchych. Być może macie zupełnie, zupełnie inne oczekiwania, dlatego nie nazwę ich bublami, bo być może one wcale bublami nie są, ale nie udźwign-, nie udźwignęły mojej właśnie mieszanej skóry, z, nawet tłustej w strefie T, z mocną dość tendencją do wyświecania się. Mowa o podkładzie N A M z najnowszej kolekcji Smart Me, Myself and N A M i mowa o podkładzie Wibo Moonstone. Ja mam wrażenie, że to są dwa dokładnie takie same podkłady. To znaczy i wykończenia są podobne, i aplikacyjnie mi się bardzo podobnie z nimi pracowało i to, jak wyglądają po kilku godzinach, no to mam wrażenie, że to jest dokładnie to samo. Bardzo świetlista formuła, średnio kryjąca. Tutaj mam wrażenie, że nawet troszeczkę mniej kryjący, chociaż producent mówi, że możemy budować krycie do pełnego i ja bym się tutaj nie zgodziła, to jest po pierwsze. Po drugie, naprawdę po kilku godzinach moja skóra wygląda po tych podkładach tak źle. Bardzo świetliste wykończenia, takie naprawdę lepiące, klejące się do skóry, do palców. Po przypudrowaniu troszkę wyglądają lepiej, ale sytuacja zaraz wraca w to samo miejsce po już godzinie, po dwóch od przypudrowania. Średnio to wygląda na skórze mieszanej, po prostu sebum chce się wydostać na maksa i jest to widoczne. Mażą się te podkłady, ślizgają się po twarzy, po trzech, czterech godzinach to jest po prostu jedna wielka katastrofa. Odbijają się okulary, twarz wygląda na taką zmęczoną, na taką naprawdę przeoraną, przerytą i nieświeżą. Jeżeli chodzi o kolorystykę, no to ona jest naprawdę bardzo no, przyzwoita. Tutaj mam zero trójkę w N A M i ona jest neutralna, bardzo przyjazna. Myślę, że będzie pasowała większości typów kolorystycznych. Neutralny taki, no tak jak powiedziałam, przyzwoity odcień. Jeżeli chodzi o Wibo, Również jest dobrze. On jest troszeczkę bardziej oliwkowy, troszkę bardziej ciepły, ale e, naprawdę wygląda to mm, dość, dość ciekawie. Nie ma tu właśnie takich nieestetycznych, różowych tonacji. E, wszystko wygląda bardzo mm, neutralnie, naturalnie. No ale właśnie znowu, jeżeli chodzi o wykończenie, trwałość, absolutnie nie mogę po prostu ich polecić dla skóry tłustej, mieszanej. E, już po godzinie po dwóch, nie mówiąc, co się dzieje właśnie po sześciu, ośmiu, no to jest naprawdę jedna wielka, niestety, tragedia. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Subiektywne zestawienie mm, ostatnio testowanych podkładów drogeryjnych. Ja rzeczywiście z nich korzystam bardzo, bardzo często, w zależności od tego, jakie są w danym dniu moje potrzeby makijażowe, czy potrzebuję mocniej kryjącego podkładu, czy takiego lekkiego, dziennego do pobiegania, taki podkład wybieram. Oczywiście mam nadzieję, że mm, odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, <laughs> będzie mi super przyjemnie, jeżeli zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, czekam na wszystkie Wasze komentarze. Oczywiście, jak zawsze, bardzo chętnie na nie odpowiadam. Ciekawa jestem Waszych hitów podkładowych, no bo nie ukrywam, że kilka z nich odkryłam właśnie dzięki Wam. Więc jeżeli macie um, takie hity, o których jeszcze nie słyszałam albo nie testowałam na kanale, to możecie mi um, napisać pod spodem i myślę, że dziewczyny, które czytają te komentarze, na pewno również skorzystają. Więc było mi niezwykle miło. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku w piątek o godzinie siedemnastej. Do zobaczenia.